Jadwiga Zamoyska o miłości ojczyzny. Trzeba dzieci starannie i roztropnie wychowywać. Nie dla siebie, nie dla własnej pociechy, słodyczy, próżności, pożytku, wygody, bo nie na to je Pan Bóg stworzył. I kto w takich myślach je wychowuje, ten je wychowuje fałszywie i sam padnie ofiarą przeniewierstwa, którego się dopuścił. Żartuj z synem, a on cię zawstydzi. Rozpuść córkę, a ona cię uderzy, mówi Pismo Święte. Wychowanie dzieci to nie żart, to zadanie pełne trudu i troski. Dzieci nie dla siebie, ale dla tego, który je stworzył, wychować trzeba, ażeby go znały, kochały i wiernie mu służyły, a tym sposobem zdobyły sobie ojczyznę wieczną i odzyskały ojczyznę doczesną. Dla dopięcia zaś tego celu i żeby umysły i serca dzieci zwrócić ku temu wszystkiemu, co pożyteczne, mądre, zacne, szlachetne i święte, trzeba sobie wziąć za zasadę, ażeby nigdy z dziećmi, ani przed dziećmi nie śmiać się i nie żartować z tego, co brudne, nieprzyzwoite, dwuznaczne, wstrętne, a szczególniej grzeszne lub do grzechu mogące prowadzić. Sprawiedliwie uczy przysłowie, czym się skorupka za młodu napoi, tym na starość trąci. Jan Działyński pewnej osobie, która się go radziła w sprawie wychowania synów, powiedział: trzeba im zawsze prawdę mówić i trzeba ich nauczyć, żeby się w zimnej wodzie porządnie co dzień myli. Ten kodeks pedagogiczny wydał się pytającej zbyt treściwym, wzięła go za żartobliwe zbycie zapytania, a jednak ileż ta odpowiedź zawiera mądrości. Prawdą względem dzieci się kierować, prawdy ich uczyć, w prawdzie ich rozmiłować i umocnić. Oto połowa zadania.
Ale jakże ważną w wychowaniu ta druga rada. Dzieci z zimną wodą oswoić, przyzwyczaić się do codziennego mycia się i zlewania, tak ze względu na fizyczne zahartowanie, jak ze względu na to, co Anglicy tak właściwie nazywają self-respect. Poszanowanie samego siebie. My za mało do tego przywiązujemy wagi, za mały nacisk kładziemy na to w wychowaniu. Na wschodzie mycie się po kilkakroć dziennie należy do obrządków religijnych. Rzymianie słynni byli ze swoich kąpieli. Anglicy mawiają, że gentleman, to jest człowiek mający pretensje do dobrego wychowania, powinien co najmniej 6 razy na dzień myć ręce. Nie ma takiego, który by co dzień nie zmył się zimną wodą od stóp do głów. Jakież u nas pod tym względem niedbalstwo, co za braki. A czysta dusza w czystym ciele. Świątyniami Ducha Świętego jesteśmy. Czystość ciała, ubrania, mieszkania wywiera wpływ niewątpliwy na czystość serca i myśli, na uszlachetnienie i podniesienie ducha. Nie mniejszy wpływ na rozwój duchowy człowieka wywiera sposób, w jaki on się w młodych latach zabawia, jakich sobie rozrywek szuka, jak siły, zgrabność, męstwo, energię w sobie wytwarza. Nie można zanadto sprzyjać rozwojowi wszelkich stowarzyszeń strzeleckich, sokołów. W Anglii szczególny na to kładą nacisk w szkołach takich męskich, jak i żeńskich. Strzelanie z łuku, krykiet, piłka nożna, tenis i mnóstwo innych gier i zabaw tego rodzaju wyrabia dzielność, przeciwdziała nadmiarowi pracy umysłowej, daje ujście energii młodzieńczej, a tym samym stanowi lepszą podstawę dla dalszego życia niż nasze bale i karty. W innych znów krajach schodzą się młodzi dla śpiewu, tworzą chóry na 2 i 3 głosy, ćwiczą się, zapoznają z piękną muzyką, kształcą się, a więc uzacniają i rozwijają w sobie coś mniej rubasznego i pospolitego. Człowiek, społeczeństwo, kraj cały cywilizują się przez to zamiłowanie do muzyki, a szczególniej do pięknego śpiewu, który nie wymaga kosztownych instrumentów, w którym ludzie wszelkiego stanu i majątku udział brać mogą, a do którego Polacy niewątpliwą skłonność mają.
Śpiew ma u nas nie tylko artystyczne, ale i narodowe znaczenie. Pieśni narodowe wywierają na nasze polskie usposobienie wpływ podobny temu, jakiego doznaje wojsko w marszu przy dobrej muzyce. One podnoszą na duchu, dodają otuchy, pokrzepiają i ożywiają wiarę w przyszłość, pobudzają do męstwa i wytrwałości. Trzeba zrozumieć, że miłość ojczyzny nie zawsze i nie dla wszystkich jest uczuciem wrodzonym, że ona jest cnotą i że jak każdej cnoty trzeba się jej uczyć i do niej wprawiać. Miłość ojczyzny powinna być wpajana i nauczana za młodu, tak jak się wpaja wiara i jak wykłada katechizm, ze względu na dogmaty same w sobie i ze względu na wynikające z nich obowiązki. U nas mianowicie miłość ojczyzny i przywiązane do niej obowiązki powinny być nauczane ze szczególną starannością. Trzeba pamiętać, że jeżeli w każdej nauce, w każdym zajęciu, w każdej pracy należy mieć stanowczy wzgląd na korzyść kraju, to wzgląd ten przede wszystkim w modlitwie na pamięci mieć trzeba. My się nie dosyć modlimy za nasz biedny kraj. Postanówmy sobie i zależne od nas osoby wprawiajmy do tego, ażeby nie wyjść nigdy z żadnego nabożeństwa, nie powstać z żadnego pacierza, nie pomodliwszy się za ojczyznę, aby jak stoi w pięknej Olizarawskiego pieśni, cnotą i wolnością zajaśniał nasz kraj. Ksiądz Kajsiewicz skończył kiedyś gorąco przemowę słowami: Dobrze nam było ze świętymi. Módlmy się o świętych. Módlmy się przede wszystkim o dobre duchowieństwo. Pewien biskup francuski mawiał, że społeczeństwo posiadające duchowieństwo święte staje się chrześcijańskim. To, w którym duchowieństwo jest chrześcijańskie, staje się uczciwym. A że to, w którym duchowieństwo jest tylko uczciwe, staje się bezbożnym.
Prośmy o duchowieństwo święte w pełnym znaczeniu tego słowa. Módlmy się o ludzi mądrych, cnotliwych, pracowitych, poświęconych i zdolnych, to jest chcących i mogących stać się dla kraju naszego siłą żywotnią i jakby drogowskazem wśród ciężkich życia naszego narodowego kolei. Jednym słowem, pamiętając na już przytoczone słowa Pisma Świętego, że narody są uleczalne, bądźmy przekonani, że i nasz naród uleczonym będzie, bylebyśmy, zachowując dawno ojców naszych wiarę, nadzieję i miłość, przestrzegali w życiu naszym rodzinnym i społecznym czterech cnót kardynalnych, które są nie tylko warunkiem niezbędnym szczęścia wiecznego, ale i podstawą wszelkiego spokoju i szczęścia doczesnego. Postanówmy we wszystkich czynnościach naszych kierować się wstrzemięźliwością, roztropnością, sprawiedliwością i męstwem. Postanówmy poprawą życia odpokutować przeszłość, a modlitwą, czujnością i pracą zabezpieczyć przyszłość. Pamiętajmy, że jeżeli nie mamy potęgi potrzebnej, ażeby kraj oswobodzić, to możemy mieć cnoty i mądrości dosyć, ażeby jego oswobodzenie przygotować i na nie zasłużyć.